Witam wszystkich w kolejnym filmie. Tym razem zajmujemy się Seatem Leonem z dwa tysiące jedenastego roku. sto dwadzieścia pięć tysięcy przebiegu, jakoś tak. I to jest widok na tuleję tylną wahacza przedniego. Jak widać, no złapiesz ostrość? Trochę się wyrobiła. Dyszel jest trochę w prawo. Spróbuję wymienić te tuleje bez zdejmowania wahacza oczywiście. No bo po co zdejmować wahacz? O, trzy śruby. Tuleja powinna zejść na dół. Ten plastik może trochę przeszkadzać, ale zobaczymy, może się uda wahacz lekko przegiąć i wysunąć tuleję. Dobra, najpierw to odkręcam, a później zobaczę. No, w ostateczności zdejmę wahacz. Co my tu mamy? Szesnastka. Piętnastka nie wchodzi. Osiemnastka.
Dobra, może jednak podnieśmy ten samochód. Chociaż lekko. Dobra, coś tu widać. Podniosłem samochód. No, wyszło nawet bez gwintu aluminiowego. Troszkę się wahacz odsunął, ale to nic. Lekko się rozruszało. Dobra. Mamy wyciągnięte. Czysto. Czysto. Jest lewa i prawa. To jest akurat prawa. Ja wkładam Lemfordera. Wydaje mi się, że to jest rozsądny wybór. Żeby wyszło łatwiej, użyję pasty do hamulców. To jest wazelina techniczna.
Powinno wejść wtedy łatwiej. Żadnych smarów litowych, mineralnych, tym podobnych, bo guma nie wytrzyma. Weszło? No dobra, wahacz odjechał. No i co? Dało się. Dajmy tego smaru trochę na gwint.
Posmarowałem, teraz mi się grzechotka ma za duży opór na powrocie. Dobra. Tu potem i tak trzeba ustawić kąt wyprzedzenia zwrotnicy. Ja tego nie zrobię oczywiście. Musi to zrobić ktoś, kto ma maszynę. Nie wiem, czy kąta pochylenia koła się też tu nie reguluje. Ale nie widzę fasolek na wahaczu. Pies przyszedł jeść. Teraz co? Momenty pewnie jakieś są. Milion pięćset newtonometrów. Aż w łokciu, w łokciu strzyknie. Nie, bez przesady. Starczy. W aluminium to nie wolno przesadzać, bo śruba wyjdzie z gwintem. Wszystko. Druga strona tak samo. Eee... Jeszcze niczego nie rozbierałem, ale na razie diagnozuję pompę wody. Posłuchajcie. Pompa do wymiany. Rolka prowadząca. Pasek wieloklinowy. Dobra. Napinacz. <laughs> Dobra. Rolka napinacza też. Kuźwa, boję się dotykać następnej rzeczy. Po kolei wszystko. Zobaczymy, jak jarmoli łańcuch rozrządu.
To jest uruchomienie po nocy. Rozrządzik jeden cztery T S I. Yy, ustawiony na razie tylko wałki rozrządu. Yy, napinacz prawie wysunięty do końca. A, to koło zębate to jest <laughs> tylko podkładka, żeby śruby nie wkręcić. Troszkę luźno, nie? No nic, wymienimy. A tyle to ma przebiegu.